Fundacja Rodziny Maciejko chciałaby zaprosić do udziału w programie Ignite – Inspiring Girls Now in Technology Evolution. Pomysłodawczynią, organizatorką i dobrym duchem Ignite jest Kathy Rottgeweller. Program ruszył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Kathy Rottgeweller, pomysłodawczyni projektu, zebrała wolontariuszki i rozpoczęła organizowanie spotkań w szkołach dla dziewcząt z ekspertkami. W dwutysięcznym roku program przeniósł się do szkół na terenie całego Seattle, a stąd promieniował na całe Stany Zjednoczone. Od dwa tysiące siódmego roku Ignite działa jako międzynarodowy program pobudzający i wspierający zainteresowania dziewcząt w dziedzinach ścisłych i technicznych. W zeszłym roku w programie Ignite wzięło udział osiemdziesiąt tysięcy dziewcząt z całego świata. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zostaliśmy zaproszeni i przyjęci do rodziny Ignite. Rozpoczęliśmy zajęcia w trzech szkołach. Nadszedł czas, aby zaprosić do Ignite kolejne szkoły. Jak przystąpić do Ignite? Musi się zebrać zespół dziewczyn i nauczycielka lub nauczyciel chętni do spotkań i wspólnych zajęć z ekspertkami na temat różnych dziedzin nauki lub techniki, którymi się zajmują. Nauczyciel powinien mieć także zgodę dyrektora na rozpoczęcie współpracy. Nauczyciel mailowo kontaktuje się z Fundacją Rodziny Maciejko. Przedstawiciel fundacji omówi dokładnie sposób współpracy i skontaktuje szkolnego koordynatora projektu z naszymi wolontariuszkami ekspertkami. Pozostaje tylko ustalenie terminów spotkań, warsztatów. W tym roku możliwe są tylko spotkania i warsztaty online. Mamy nadzieję, że wkrótce będą możliwe także osobiste spotkania. Pytania, zgłoszenia prosimy kierować na adres mailowy katarzyna kropka dymnicka małpa maciejko kropka org.